Dzień dobry, witam wszystkich sympatyków generatora referendów i zwolenników demokracji bezpośredniej. Bardzo jestem zadowolony, że od czasu do czasu Państwo w komentarzach swoich pod naszymi materiałami zamieszczają swoje arcyciekawe komentarze, które również przyczyniają się do rozwoju tego, w jaki sposób my przekonujemy Państwa właśnie do idei demokracji bezpośredniej. Jednym z takich komentarzy, którym chciałbym się z Państwem podzielić, jest komentarz pana Zenona Cinczety, który właśnie zwraca uwagę, jak według niego należałoby rozpowszechniać ideę generatora referendów i ideę demokracji bezpośredniej. Cóż pisze pan Zenon Cinczeta? O szlachetny, przyświeca ci cudowna idea uzdrowienia Rzeczypospolitej, bo nie ma bardziej sprawiedliwego systemu politycznego jak demokracja bezpośrednia. Tylko bardziej charyzmatycznie trzeba do niej przekonywać, bo nikogo nie interesują kruczki prawne i zawiłości tego systemu. Takie skomplikowane wywody są po prostu nudne. Trzeba się skupić bardziej na tym, co trafia do serc. A jak już pootwieramy serca, to wtedy można będzie opowiadać o zawiłościach prawnych. Natomiast jak będziemy robili to na odwrót, to tylko odstraszymy od tej cudownej idei. Co trafia do serc, pyta Zenon Cinczeta i odpowiada w kilkunastu punktach. Punkt pierwszy. W demokracji bezpośredniej nie da się przekupić czterdziestu milionów posłów. Tak jest, proszę Państwa, bo wtedy każdy z nas jest niejako posłem na Sejm. I nie da się nas przekupić, bo my w tym momencie działamy w naszym własnym imieniu. Punkt drugi. W demokracji bezpośredniej nie da się sterować krajem z zewnątrz, bo suwerenem jest naród. Punkt trzeci. W demokracji bezpośredniej kończy się iluzja wpływu na państwo przez wrzucenie świstka papieru do urny raz na cztery lata, a zaczyna się mieć realny wpływ na to, co dzieje się w kraju. W demokracji bezpośredniej kończy się ten cyrk polityków i dzielenie ludzi. W demokracji bezpośredniej kończy się niekompetencja polityków. Punkt szósty. W demokracji bezpośredniej kończą się rządy ludzi, którzy zawsze wybiorą najpierw swoje osobiste dobro, a dopiero potem dobro narodu. Sytuacja z chińskim wirusem świetnie nam to pokazała. Punkt siódmy. Demokracja bezpośrednia zmusza wszystkich do dbania o swój kraj i zaangażowanie społeczne. Punkt ósmy. W dobie cyfrowego społeczeństwa referenda nie są kosztowne. Punkt dziewiąty. Demokracja bezpośrednia znacznie obniża koszty funkcjonowania państwa. Więcej pieniędzy zostaje zatem w rękach obywateli. Punkt dziesiąty. Jak wprowadzimy demokrację bezpośrednią w Polsce, to da nam to możliwość dołączania na zasadzie konfederacji innych krajów w przyszłości.
I punkt jedenasty. Demokracja demokracji nierówna. Demokracja bezpośrednia jest systemem najbardziej sprawiedliwym, a my mamy demokrację przedstawicielską, zupełnie inną od tej bezpośredniej. Swój wpis pan Zenon Cinczeta kończy takimi dwoma zaleceniami. Otóż mieliśmy tych jedenaście punktów i teraz jak należy się nimi posługiwać? Otóż nie należy wchodzić w żadne dyskusje polityczne. Trzeba gardzić każdym politykiem, kierować swój przekaz do młodych. No i nie spodziewać się efektów teraz, tylko, tak jak pisze pan Zenon, dopiero po swojej śmierci, gdyż starego psa nie nauczy się nowych sztuczek. I kolejne zalecenie. Na każde polityczne pytanie odpowiadaj. Demokracja bezpośrednia rozwiąże ten problem sama. Bardzo dziękuję za tego typu komentarze, za tego typu wpisy, za tego rodzaju rady, a Państwa zachęcam do być może wysłuchania jeszcze raz właśnie tych wszystkich punktów, zresztą można je znaleźć w opisie, no i próbować przekonywać swoich znajomych, rodzinę, nieznajomych właśnie do idei demokracji bezpośredniej i próby naprawienia naszej ojczyzny wspólnymi siłami za pomocą generatora referendów. Bardzo Państwu dziękuję i proszę przyjąć te wskazówki jako drogowskaz na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty.